Zofia Soto. Krzyże przydrożne. Otulone płaszczem białych brzóz, na rozdrożach wśród pól pachnących koniczyną i lipą stoją krzyże przydrożne, wrośnięte w polski krajobraz jak garbate wierzby. Skromne, polskie, piękne i zadumane. Od wieków świadkowie wiary, pamięci, tragedii. Rozpostarte ramiona ozdobione srebrzystą pajęczyną wydają się wskazywać drogę, błogosławić. Przechodniu, przystań na chwilę. Zatrzymaj pędzący pociąg nowoczesnego życia. Otwórz serce pokryte rdzą obojętności. Tu u krzyży wiara ojców, modlitwa matki wypowiedziana szeptem. Tu oddech starej wioski. Te krzyże przydrożne to nasza duma, to serce Polski.